Wyrównania ciśnień atmosferycznych na mobilnej sprężarze. Co ja robię? Ja ogólnie wymieniam kostki w stosunkowo świeżym aucie. Kostki są zrobione z takiego materiału, że nie wytrzymują nawet temperatury oświetlenia, czyli żarówki halogenowej. Dochodzi do przerywania, ogólnie poluzowania się pinów i lampa de facto przestaje świecić. Pokusiłem się na zakup kostek ceramicznych w kwocie 8 zł sztuka. Nie jest to drogi wypas, więc warto się pokusić na taką imprezę. Pokażę Wam, nie pokazywałem etapu lutowania, bo to wiadomo, ale ja lutuję na przykład na trzech wysokościach, nie? Pierwsza, średnia, druga. Gdyż jak jest jakiś problem z izolacją, to nie dochodzi do zwarcia, więc na trzech wysokościach, ale tutaj nie ma szans, żeby te kable przypaliło, bo to jest przelutowane, zaizolowane, zabezpieczone. Tak jak fabryka powinna robić, a nie wstawiać takie kostki dziadowskie. Ceramiczne powinny być. Taka sytuacja. Do takiego zestawu nie będę noża pokazywał, bo mi zbanują film, ale nóż oczywiście do skrobnięcia izolacji, obcążki, taśma, taką miałem, nie mam ekstra izolacyjnej, ale to jest ok, ta taśma. Oldschoolowa lutownica w rodzinie od nowości, więc ja podejrzewam, że ma gdzieś około 40 lat. Działa bez zarzutu. Zakład Doskonalenia Zawodowego w Łodzi. Lutownica typ LT23, te klimaty. Sprzęt jest niezniszczalny. Jak się dba. Widać, że dbam o nią. <laughs> Działa bez zarzutu. I taka sytuacja, że nawet kostki w dzisiejszych autach są tak skonstruowane, że no materiał nie jest dostosowany ogólnie do wymogów temperaturowych, więc nie ogarniam, nie rozumiem. Dobra, no to na razie, hej.